Dojechaliśmy do plaży Sombrerico. Tak jak planowaliśmy. No piękna plaża jest. Trochę kamperów tu stoi. Wracamy jednak. No tu piękna wieża jest. Z góry lepiej widać. Pięknie tu jest. No tutaj ludzie kłódki wieszają. No jeszcze raz takie ujęcie, co mi się bardzo podoba. No ostatecznie przyjechaliśmy tutaj dla towarzystwa, a szczególnie, że Marzenka gotuje grochówkę i nas zaprasza na grochówkę. No i stanęliśmy w takim miejscu przy samej plaży. Idę sprawdzić wodę. No, jakby ktoś, jakby ktoś był bardziej chętny na kąpiel, no to można, można się wykąpać. Stanęliśmy na innej plaży niż było zamierzone na początku. No ale też tutaj nie jest, nie jest źle. W każdym razie opalać się można. Grochówka się gotuje. No to dobrze, no. A tu zjeżdżają się jeszcze następne kampery. <laughs> Zaczyna się robić ciasno.